Hej, witajcie moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Merlin i witam was w drugim odcinku, w którym przedstawię wam różne znajdźki, tak zwane easter eggi na Discordzie. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, w którym grałem w Snake'a na Discordzie, dokładnie tak, w Snake'a, to zobaczcie, wyświetla wam się teraz on na ekranie oraz w opisie. A teraz przejdziemy do drugiego odcinka, w którym przedstawię wam kolejne znajdźki na Discordzie. A więc tak, na pierwszym miejscu, słuchajcie, jeżeli uruchamiacie Discorda, macie zero przecinek jeden szansy, że otrzymacie zremiksowaną wersję dzwonka połączenia, jak będziecie do kogoś dzwonić, w połączeniu dwuosobowym albo w połączeniu grupowym. Jeżeli użytkownik otrzyma zremiksowany dzwonek, będzie odtwarzany przez cały czas trwania tego połączenia, a nie zakończy się w momencie, jeżeli dołączymy do połączenia. Według pracowników Discord jest to najrzadsza znajdźka. I właśnie teraz w tle słyszycie tą, ten dźwięk, który możecie sobie pobrać też w opisie. Kolejną znajdźką jest to Computerman. Mianowicie odwiedzając stronę printer kropka discord app kropka com zostaniemy przekierowani do klipu wideo ze starego kanadyjskiego programu o nazwie VidKids. Binzy, programista Discorda, był tym, który zaimplementował ten easter egg. Teraz możecie zobaczyć, jak on wygląda.
I am the computer man. I can do anything you can. I am the computer man. I can do anything you can.
Dwukropek, tak zwany magiczny dwukropek, jest to, słuchajcie, strona internetowa z zabawną animacją stworzona przez pracownika Discorda Dangleya. A więc przechodząc na stronę podaną w opisie, tak zwane rate limits, czyli limit przesyłania żądań do A P I Discorda, zjeżdżając sobie w dół możemy zauważyć taki oto dwukropek. Jest on niebieski i się wyróżnia. Klikając w niego wyświetli nam się oto taka strona, na której lecą sobie, widać, leci sobie rakieta w górę i leci sobie w górę po prostu. Jednakże jest tutaj też odgrywana piosenka, którą możemy sobie zmieniać oraz zrobić wizualizację tego. Teraz akurat ona, tych piosenek tutaj nie słychać, ale jeżeli wy wejdziecie na tą stronę, będzie słychać. I czasami może się nam tutaj wyświetlić też na ekranie głowa tego programisty, który stworzył, stworzył właśnie te, tego easter egga. Możemy też włączyć Nyan Cat Mode i wtedy będziemy mieć naszego kotka Nyan Cat, który też będzie leciał do góry. Możecie sobie przetestować to i zobaczyć, co się stanie, jeżeli, że tak powiem, uzyskamy tutaj bardzo wysoką liczbę.
Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest tajna kombinacja klawiatury, o której bardzo mało osób wie. I jeżeli nie wiedzieliście, to właśnie się o tym dowiecie. A więc jest to po prostu, jest to po prostu... Na początku, żeby wywołać tajną kombinację klawiszy, musimy y, użyć kombinacji klawiszy Ctrl i slash. Wtedy wyświetli nam się, słuchajcie, takie oto menu z różnymi kombosami klawiatury. Tutaj, klikając sobie strzałki, y, usłyszymy różne dźwięki. I te dźwięki nie są w zasadzie nam potrzebne, jednakże z menu kombinacji klawiszy możemy wprowadzić nasze tajne polecenie, które odtwarza animację opartą na ataku Shun Goku Tatsu z gier Street Fighter. A więc słuchajcie, kombinacja klawiszy, której musimy użyć, jest to H H, strzałka w prawo i N K. I wtedy wyświetli nam się dokładnie taka animacja na ekranie. A więc mam nadzieję, słuchajcie, że Wam się ten odcinek spodobał. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję, bo tylko cztery procent osób subskrybuje. Ja jestem Merlin, dziękuję Wam za uwagę. Do następnego odcinka. Do zobaczenia i cześć!
Ej seniorita, sprawdź nasz nakład na kompaktach. Lecisz na vipa, jesteś mokra jak Bonaqua. W klipach błyszczy twoja pomadka. Gdy w weekend witam publikę, słyszysz aplauz. Bądź, gdy w klubie błyszczy ultrafiolet, znów trafione. Jesteś gorąca jak plaże w Loret. Obiekt marzy milionów, jak kiedyś Sofia Loren. To dwie twarze.